Bardzo rozległy ubytek części koronowej w zębie siódmym i odbudowa typu inlay, onlay. W tym przypadku praca kompozytowa właśnie do nas trafiła z laboratorium. Bardzo ładna charakteryzacja, jeśli chodzi o kolor i powierzchnię żującą. Tak to będzie wyglądało. Zaraz pokażę na modelu. Proszę bardzo. I nie pozostaje nam nic innego. O właśnie. Jak przy pomocy takiego oto przenośnika zacementować pracę w jamie ustnej. Dziękuję bardzo.